pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, go! I trzysta. I hamowanie szykana od lewej. I sto pięćdziesiąt. I sto pięćdziesiąt. Mocno hamuj, prawy hak, ciasno. Prawy hak, ciasno. Już, pojedziesz. I sto pięćdziesiąt spadanie. I hamuj. trzy plus lewy długi. trzy plus lewy długi, pierwszy zjazd. I sto hamuj. Prawy nawrót szeroko. Prawy nawrót szeroko. I sto. Rondo przytul. I dwa plus lewy z ronda widzisz. Rondo przytul i dwa plus lewy z ronda widzisz. Już. I przechodzi w lewy sześć. I pięćdziesiąt hamuj mocno. Lewy nawrót szeroko wyjście. Już, tak jest, ładnie. I wód. I sto pięćdziesiąt. Hamowanie szykana od lewej. I sto. Lewy hak ciasne wyjście. sto, lewy hak ciasno wyjście. Ciasno wyjście, tak jest. Dobra, jedziesz. I sto pięćdziesiąt, dwa plus prawy. sto pięćdziesiąt. I dwa plus prawy, wypuść pierwszy zjazd. dwa plus prawy, wypuść pierwszy zjazd. Wypuść i pierwszy zjazd. Pierwszy zjazd, pierwszy zjazd. Dobra. I sto do lotnej. Jeszcze. Jeszcze. Już.